Nie no, ale ej, a wy serio chcecie, żebym zrobił sobie krzywdę? Że mówicie, żebym robił takie rzeczy? Nie no, kurwa, przesada. Wy serio chcecie tego? Dobra, to, to obejrzymy film o piramidzie. Spoko, spoko, no. Już, no, wyjdźmy, puśćmy sobie Pyramid film. Historia piramidy zaraz poleci, spoko. No już mam dość, wiesz? Już mi to wszystko jedno jest. Dobra, piramidy mogą być. No chodźcie ze mną kawałek obejrzcie przynajmniej. To jest moje hobby, kurwa. Możemy podzielić nasze hobby czy coś wspólnie? Fetysz, nie mam fetyszu piramid, po co tak piszesz? Nie, nie wystawię pupy tam. Pozdrowić Kubę? Pozdrawiam. Dosyć. T H pięćdziesiąt jeden. Ej nie, może piramidy, co? Ja myślę, że piramidy będą lepsze. Tak, piramida, co? O kurwa, piramidę puszczę. Ale co? <laughs> Co to czemu? Ej! Tam jest koziołek matołek. Nie, piramidy nie zbudowało U F O, kurwa, gamoniu. Nie znasz się na historii. Dobra, ale nie, możecie mi nie uwierzyć, dobra? Ja wam o czymś powiem. Nie spam kurwa walką, tą kaczką pierdoloną. Nie pisz walka i kaczka już. Nie pisz tak, dobra? <laughs> Dobra, dziękuję. Dziękuję, słuchaj. Bo wiecie, że ja, jak są urodziny albo Sylwester, to zdarzy mi się bardzo rzadko napić się drinka, nie wiem, shota z kolegą, z kimś. No zdarzy się, nie każdemu, prawda? To mi się nie zdarzy. No ale szczerze, no zdarzy się, prawda? Zdarzy się każdemu, nawet najlepszemu. Nie no, ale dobra, mówię tak, patrz. Chciałem, kurwa, okej, bez, żeby powagę trzymać. Nie piję, w sensie nie piję już długo, ale nie piję i zabieram się za sport od poniedziałku, od dzisiaj. Od wtorku, czyli od północ jeden. Obserwujemy cię. Ja pierdolę, nie wysyłaj tych piramid na czacie. Błagam, żebyście nie wysyłali piramid na czacie, okej? Proszę, nie wysyłajcie piramid na... Nie piszcie, kurwa, tych kaczek z tą walką, jebani... Jebanani, jebanani. Ale po chuj wysyłacie te piramidy. Ale wiecie, że kurwa te piramidy i... Nie, ja nie chcę patrzeć na te piramidy, nie.
Nie, przepraszam. Nie wysyłaj tych kurwa... Nie, przestań wysłać piramidy, bo ja nic... Nie, okej. Ja pierdolę. I tak cię <laughs> widzimy, kurwa. Skąd? Ja nie mam naklejki na kamerce. Ja pierdolę. Nie mam kamerki, kamerki na naklejce. Ja pierdolę. No dobra, okej, ale potem... Za... Ej, wiecie, że Filip zna się na teoriach spiskowych? Potem zawołam Filipa, że mi opowiedział o teorii spiskowej. Ale nie wysłajcie już piramid. Okej, puścimy film. Wielka tata... Przestańcie z tym... Po chuj wypiszecie takie... Nie wierzycie... A, ja pierdolę, mnie stresujecie tym, a wy lubicie z tym stresować, nie? Lubicie stresować, nie? Nie? Właśnie widzę, dobra. Top. Teorie spiskowe. dziesięć najdziwniejszych teorii spiskowych, w które ludzie naprawdę wierzą. Czy dziesięć teorii spiskowych horrorów? Czy teorie spiskowe, które okazały się prawdą? Ja nie wiem w sumie co już. Muszę mi wybrać, co? Co mam wybrać? Bo ja pierdolę, wszedłem na czat i widzę... Nie pisz tak! Ej, głupku, głupku, Dupster, nie pisz tak. Twitch, sorry, Dupster strasznie w ogóle się pomylił na tym czacie. Prawda? To tam <laughs> stoi, widzę się. Ja pierdolę, wyłącz, tak będziesz tak robił. Ej, nie, no nie, no już serio tak nie rób. Kurwa, ten już nie będzie tego burdelu. No bo jest, patrzcie na cel donate'ów. Jest pięć złotych, a sześć to jest na drunk streama. Nie, dobra, jednak nie, usunę, nie. Nie będzie drunk streama, jak będzie zapełniony. Synek otwieraj drzwi, ale no i jakie bi... Teraz to... Jak? Jak? Powiedz, to ci odpowiem na pytanie. Dobra, teorie spiskowe. Ale będzie zajebiście, kurwa, w teoriach spiskowych. Chłopie. Najdziwniejsze? Nie, takie realne. <clears throat> mm, czekajcie. Teorie spiskowe. O kurwa, ej. Wiecie, że prawdopodobnie jest w chuj teorii spiskowych, nawet które nie zostały jeszcze wymyślone i istnieją. A napiszcie, czy popieracie moją tezę, czy nie. Nie, nie pisz tak. Nie mam syfu, bo to nie jest kurwa mój syf. Dobra, teoria spiskowa. Leci. Pierwsze rusztowanie, dobra. Tutaj głośność.
Okej. Wow, to... Jebać to. Sorry, przez przypadek. Ja pierdolę. Przez przypadek mi się to włączyło, tak serio mówię. Dobra, nie... Tak, na to.
Dzisiaj przyjrzymy się teoriom spiskowym, które zostały nimi do dzisiaj. Kiedyś mega tajemnica i sekret, który strzegły rządy świata.
No. Słyszycie mnie dobrze?
Dziś praktycznie stek bzdur, o których nikt nie pamięta.
Nie no, co ty gadasz?
Do czasu, bo niektóre z nich stały się prawdą.
Ja pierdolę. Ogarniacie to? Nie no, ja nie chcę się napić. Nie chcę pić dzisiaj.
Zaczniemy od incydentu w Roswell. Wydarzenie z drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w stanie Nowy Meksyk. Spadł tam wtedy na ziemię obiekt. Niektóre teorie spiskowe twierdziły, że to U F O i pierwszy kontakt z niezidentyfikowanymi istotami z kosmosu.
No. Jaki obiekt? Co? U F O istnieje?
Oficjalnie służby zdementowały te plotki. Okazało się, że był to jedynie balon meteorologiczny. Jednak to dolało oliwy do ognia.
<laughs> Czy ty masz nerwicę lękową? Nie mam, kurwa.
Ludzie wierzyli, że to kosmici. Balony te miały za zadanie wykrywać fale dźwiękowe pochodzące z radzieckich testów bomby atomowej podczas zimnej wojny. U S A, wojsko, no nie mogło być szczere w tej sprawie w gazetach.
Dobra, o kurwa, skupcie się na oglądaniu.
A może jednak to U F O? Jest sporo wydarzeń z tym związanych, zwłaszcza w U S A. Ciekawa kwestia.
Nudzi mnie, kurwa.
Ciekawe, dlaczego niby U F O spada tylko do U S A, do Ameryki Północnej.
Ale...
Największe zagłębie technologii świata, stolica świata.
W grupie to jest, nie?
Do końca tego nie wiadomo.
Nie pisz tak, że pedo.
Dlaczego niby kosmici odwiedzali tylko U S A? W większości przypadków i czy w ogóle te U F O było prawdziwe?
No to... O kurwa! Nie ma to... Ale nie, nie wystraszyłeś mnie tym w ogóle.
Jeśli byłbyś zainteresowany takim tematem, tematem tego, czy kosmici mogą istnieć i czy od kilkudziesięciu lat się naprawdę z nimi kontaktujemy, daj znać w komentarzu, a ja przygotuję taki osobny film.
I co jest, kurwa? Dostałem wiadomość jakąś. Ej, bo mi Franek napisał wiadomość jakąś. I mi smutno się zrobiło, bo to jest nieprawda. Dobra, oglądajmy, kurwa, już bądźcie cicho, oglądamy teorie spiskowe.
Palenie. Palenie powoduje raka. To raczej wiadomo.
Albo chuj, nie, przejdźmy do rzeczy.
Jednakże nie
Nie, oglądamy teorie spiskowe.
wiedziano tego kilkadziesiąt lat temu.
Zostawię to na lepszy moment, bo nie zasługujecie jeszcze, żeby to zobaczyć.
To znaczy ludzie nie wiedzieli, a koncerny, które stały za produkcją papierosów, już tak.
Chwilę poglądajcie, okej?
Naukowcy udowodnili to definitywnie w latach pięćdziesiątych poprzedniego wieku. No, palenie szkodzi. Na przykład wpływa na to, że masz słabą kondychę.
Chuju to mam jednak, wiecie?
Jednak opinia publiczna, no, wahała
Nie, serio, pojebane. Nie chcę tego gówna oglądać. Obejrzyjmy to. Planeta Faktów, to jest najlepszy. Planeta Faktów to jest kurwa koleś dobry, nie? Robi fajne filmiki.
Teorie spiskowe u jednych wywołują śmiech, u drugich zażenowanie, a u jeszcze innych strach i niepewność.
Prawda czy nie?
Bo tak jak nie ma dowodu na ich prawdziwość, tak też nie ma dowodu na ich nieprawdziwość. Co byście zrobili, gdyby choć jedna z popularnych teorii spiskowych okazała się prawdziwa?
Prawda.
Na przykład, że Księżyc tak naprawdę nie istnieje. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu najdziwniejszych teorii spiskowych, w które ludzie naprawdę wierzą.
Natan jutro dwunasta trening.
Numer dziesięć. Według teorii Davida Icke'a dawno, dawno temu na Ziemię przybyli reptilianie z gwiazdy Alpha Draconis i od tamtego czasu knują przeciwko ludzkości. W ich szeregach miałaby się znajdować historyczna dynastia Merowingów, rodzina Rothschildów, Bushów czy brytyjska rodzina królewska.
No. Ty, a są... Tu są nawet zdjęcia. Ej, patrz, jak to wygląda, wy to wy wierzycie.
Ostatnio o bycie jaszczuroczłekiem podejrzewa się nawet Marka
Patrz na jego oczy, ja pierdolę. To jest przerobione? Myśl, ej, to jest naprawdę... O, nie. To jest przerobione inter- komputerowo, nie? Nie, serio to jest przerobione komputerowo. <laughs> Jest swój przerobiony komputerowo. Czego oni to zrobili? Wyjaśnijcie mi to. To jest prawdziwe. <laughs> Jesteś głupi, jak w takie coś wierzysz akurat. Masz takie <laughs> same, ja nie mam takich samych oczu, patrz. Porównaj sobie ze mną. <laughs> To jest, jest głupek straszny, że...
Zuckerberga. Nie do pomyślenia.
Cukier, Zuckerberga. Serio to się czy, czyta Zuckerberg? Ja pierdolę, ale dziwnie. Zuckerberg się czyta. Ja pierdolę. Cukier czy cukier? Cukierberg. <laughs> Nie mam jaką ten... Zucker? Aha, Zuckerberg. Nie, ja, ja pierdzielę, ale wy jesteście serio naiwni czasem.
A jednak, według badań z dwa tysiące trzynastego roku prawie pięć procent mieszkańców U S A wierzy w tę teorię.
Ale naiwni. No, jesteście tak naiwni czasem.
Numer dziewięć. Naczelny teoretyk spiskowy Alex Jones wysnuł raz teorię, że rząd amerykański zatruwa wodę specjalnymi chemikaliami, przez które ludzie stają się homoseksualistami.
No, ale ja nie powiem wam dlaczego. Na łbie nie mam łba, kurwa, tylko głowę.
Gejowskie bomby, bo tak nazywa te chemikalie.
Co? Nie! Czekaj, kurwa, nie wiedziałem co? Można to puszczać, kurwa, co? Fontanna, że stajesz się... Co? Mogę to puścić, czy nie? Ej, mogę to puścić? Przepraszam. Bardzo przepraszam. I'm sorry very much. Oh my god. Nie mogę puścić tego? Nie no, puszczę. Nie no, puszczę, kurwa, to nie jest obrażanie nikogo. Ja pierdolę.
Numer dziewięć. Naczelny teoretyk spiskowy Alex Jones wysnuł raz teorię, że rząd amerykański zatruwa wodę specjalnymi chemikaliami, przez które ludzie stają się
No, a myślicie, że to prawda? Ej, podyskutujmy na temat teorii spiskowej. Myślicie, że to prawda?
<laughs> Myślisz, to prawda może być? Dobra, tak prawda.
homoseksualistami. Gejowskie bomby, bo tak
Znaczy, ej, ale żart, stary, nie pisz tak, okej? W sensie śmieszny żart na czacie, stary. <laughs> O tym misiu wczoraj, co? O tym, co byliśmy w kinie, no fajny żart, zajebisty. No okej. Jak donate wysłać jaki? Wow, bo chcesz mi dać pieniądze za nic nie robienie. Dziękuję, to patrz, suń się, suń na dół mojego Twitcha, na którym oglądasz. Masz subka. Wiesz, że jak dasz subka, to się odwdzięczę. Dobra, oglądajmy dalej.
nazywa te chemikalia, miałyby być w stanie uczynić
Genowskie te... Yy, a! Genowskie, genowskie deny, nie? Genowskie deny. I'm sorry, Twitch administration, I know that... Nie mogę mówić chyba tak, nie? Kurwa, kto powiedział, że nie mogę tak mówić? Ja pierdolę. Bo teraz przepraszałem za słowo na G przez was. To już nie, to już za duża kontrola mózgowa by była. Tylko lekko się daje kontrolować. No nie no, znam regulamin, <laughs> znam. Ja, ja znam regulamin jednak. Znam, znam. Wiem, okej. Sorry, Twitch Administration, ja już wiem, co mam robić.
homoseksualną nawet żabę. Cóż, może dla dobra naszego gatunku lepiej, gdyby Jones też oberwał taką gej bombą i się przypadkiem nie rozmnożył? Numer osiem.
Ej! Ale powiedział, ha, ale mu... Czemu? Dobrze powiedział, prawda? Bo... Brawa dla pana, okej? Ej, podklaskacie? Poklaskacie też? Na czacie, proszę. Nie, no podklaskajcie. Dał, dobrze powiedział panu, nie? Poklaskajcie. Alexa Jones obraził. To źle? Znaczy nie można obrażać nikogo, ale to źle? To źle, nie? Nie no, to tragicznie. Tak. Kurwa, no dobra, no. Kurwa. Ej. Ej, tu Alex Jones może mówić prawdę. Ej, a jak to jest prawda, kurwa? To co wtedy? Dobra, puszczam dalej, ale ja pierdolę, no nie wiedziałem o tym. Już puszczam, siema. Sorry, nie, nie, ale nie krzycz, okej?
Na Ziemi jest kilka zagadkowych
Piramidy! O nie! Ej, jak będzie jakaś inna godzina, gdzie będzie więcej widzów, no to kurwa zawołam Filipa, żeby opowiedział historię. Dobra. No, <laughs> dwie sekundy puścił, ja pierdolę, no puszczam dalej już. Ale piramidy są na tym, ja się nie komentuję, ja powiem, czy to jest prawda, bo ja się znam na tym, na piramidach.
Budowli, których powstania nie potrafimy wytłumaczyć. Ale czy to od razu odpowiedni pretekst, aby twierdzić, że wybudowali je kosmici? Cóż, dla Erika von Dänikena brak wytłumaczenia jest wystarczającym dowodem.
Wybudowali. Nie wybudowali kos...
Dlatego przekonuje on ludzi, że Stonehenge, piramidy w Egipcie czy głowy Moai na Wyspach Wielkanocnych to dzieło przybyszów z kosmosu. A nawet jeśli nie, to ludzi, którym kosmici przekazali odpowiednią wiedzę.
Nie. Tak może być.
Numer siedem. Teoria, że
Tak może być. Nie mówię serio. Weźcie mnie za wariata. Ale ci ludzie, kurwa, którzy to zrobili, mi się wydaje, bo taką teorię słyszałem, podyskutujmy o teorii. Ja słyszałem taką teorię, że ci ludzie właśnie, kurwa, są mądrzejsi. Byli mądrzejsi o wiele niż my. Że oni, oni mieli tyle wiedzy, tyle wszystkiego, dlatego tak wyglądali, tak się ubierali, tak się zachowywali. Tylko walnęła jakaś bombka, no i wszystko poszło w niepamięć i zostały tylko te budowle, które ustawili, tak jak te gwiazdy były na niebie. I jest kurwa taka teoria, dzisiaj o niej cały dzień mówię akurat. No mieli kurwa właśnie. Jak jest twoja karetka z reptilianką? Nie mów tak. Skoro byli tacy mądrzy, to czemu zginęli? Bo może nie byli na tyle odpowi- odpowiednio mądrzy, żeby nie zginąć, że byli o wiele mądrzejsi od nas, ale jeszcze nie aż na tyle. Przecież.